Wspomniał o Cromwellu. I Cromwell jest ciekawą postacią, rzeczywiście. Ja nie jestem jakimś wielkim specjalistą od Olivera Cromwella, ale tak, Cromwell to rzeczywiście jest ciekawa postać. Zauważyłem, że sami Brytyjczycy tak nie za bardzo wiedzą, jak interpretować tą postać. Jak się zobaczy brytyjskich historyków, zwłaszcza zazwyczaj zarówno tych starszych trochę, jak Thomas Babington Macaulay albo Trevelyan na przykład, jak i tych nowszych, jak na przykład Paul Johnson albo ten, co się nam przypodchlebia, Norman Davies, to widać, że oni tak do końca nie wiedzą, czy to był człowiek, który stał na czele przede wszystkim purytańskiej rewolucji, czy to był szlachcic, czy to był elżbietanin i tak dalej. To elżbietanin to za chwilę. Więc tak, czy on był purytaninem? Wiele osób, wielu historyków uważa, że on nie był purytaninem, że w Anglii był generalnie w XVII wieku, mimo wzmożenia religijności, a aż do tego, że ci najbardziej religijnie żarliwi wyjeżdżali do Ameryki Brytyjskiej, bo nie mogli się odnaleźć z tym sztywniackim kościołem anglikańskim, czyli dissenters, czyli dysydenci religijni. Oni rzeczywiście wyjeżdżali i czasami łączono to z tym, że Oliver Cromwell też się zastanawiał nad wyjazdem do Ameryki. W tej klasycznym filmie z Robertem Harrisem, gdzie on gra irlandzkim, zresztą aktorem, to też jest ciekawe, irlandzki aktor grał Cromwella, wow. No dobra, <laughs> ciekawe, co na to sprawa Droghedy, no ale dobra. W każdym razie Cromwell rzeczywiście zastanawiał się nad wyjazdem do Ameryki i jest to uwiecznione też w różnych biografiach, jest to uwiecznione w filmach. On więc były dwie takie główne te jakby style bycia. Jeden to był właśnie to, żeby być człowiekiem takim bardzo bogobojnym, czyli taki purytański styl, jak i ten styl taki na arystokratę, że tak powiem. Ten styl na arystokratę był właśnie takim, że kierujemy się głównie ku rzeczom ziemskim. No i wielu historyków uważa, że Cromwell był bardziej takim człowiekiem, który cenił przede wszystkim oprawę religijną, że owszem był przeciwko złoceniom, jak każdy dobry protestant radykalny, ale lubił też na przykład grę na organach, zainstalował sobie organy później w swoim siedzibie.
Także był człowiekiem też takim, który lubił się zabawić na swój sposób. To znaczy to, że on przewodził rewolucji, gdzie elementy purytańskie były ważne i ona była przeprowadzona między innymi w imię takiej czystości moralnej przeciwko kryptokatolickiemu królowi i jego francuskiej katolickiej żonie, czyli Karolowi I, którego w 1649 zetnął. No to rzeczywiście Cromwell musiał się z tym liczyć, ale on w przeciwieństwie do takich polityków jak John Pym, raczej trudno go nazwać purytaninem, jego samego. W każdym razie rewolucja rzeczywiście wprowadziła trochę purytańskich elementów i to zarówno kiedy rządził parlament, jak i później od lat 50., kiedy Cromwell się zniechęcił do rządów parlamentu, wyrzucił tanią błyskotkę, czyli taką buławę parlamentarną na ziemię, czy cisnął ją na ziemię i powiedział, że będzie rządzić dla dobra Anglii nawet wbrew tym politykierom, i został lordem protektorem. Ten sam tytuł miał później jego syn Richard przyjąć i przejął, tylko że on rządził tylko 2 lata, nie utrzymał się, nie miał tej charyzmy, nie miał tego oka z tyłu głowy. <clears throat> No i wrócili rojaliści, monarchiści. No ale zanim to się jeszcze stało, to mamy ciekawe zmiany. Cromwell wprowadza zakaz teatru. Teatr uważano za, no, mówiąc, za kurestwo, można by powiedzieć. Właściwie. Może dlatego, że znaczy gdyby widzieli dzisiejsze sztuki, gdzie się sika po scenie i tak dalej, to nawet by mieli rację. No ale wtedy to im wszystko było kurestwem, więc teatr też był kurestwem. Natomiast co ciekawe, akurat John Milton, który też był, raczej sam nie był takim typowym purytaninem, ale z nimi jakby współodczuwał. John Milton był jednym z głównych autorów takich wczesnych, którzy pisali o dobrodziejstwach braku cenzury. Co ciekawe, kontrastuje z tym, że zakazano teatru, ale za to wolno było znacznie więcej niż za Karola I pisać no, z prasy drukarskiej, żeby wychodziło. Więc było i więcej wolności, i mniej wolności jednocześnie. To jest ciekawe. No i później tych zdobyczy rewolucji angielskiej właściwie już nie cofnięto. Później powołać się mogła na to druga rewolucja, dla której Cromwell był może i takim ucieleśnieniem radykalizmu i troszkę się od niego Wigowie późno XVII-wieczni podczas Glorious Revolution, kolejnej rewolucji, która była znacznie łagodniejsza, bo bito się głównie w Irlandii.
I wtedyż oni powoływali się na Cromwella, ale raczej nie jako postać taką zupełnie pozytywną, tylko jako przykład, że może być ostrzej <laughs> raczej. I taki dziwny stosunek do Cromwella, że trochę bohater, trochę potwór mieli Anglicy późno XVII-wieczni i przez cały XVIII wiek też tak na Cromwella trochę patrzano. I to ciekawe jest też to, że porównuje się czasem Davida Hume'a i Edmunda Burke'a w ich relacji na rewolucje angielskie ze strony oczywiście Davida Hume'a, który nie żył na tyle długo, by dożyć rewolucji francuskiej, i Edmunda Burke'a. I radykalizm polityczny dla Davida Hume'a kojarzył się z Cromwellem i z religijnością, podczas gdy dla Edmunda Burke'a on już widział, że rewolucja łączy radykalizm i świeckie czy świecko podobne hasła. Także to też jest dosyć, dosyć ciekawy rozjazd. No więc Anglicy przez to, że mieli tą rewolucję, mieli dwie rewolucje przed rewolucją francuską, bo tak jak mówię, rewolucja lat 40., późnych lat 40. XVII wieku i później lat 80., czyli odpowiednio rewolucja purytańska i rewolucja tak zwana chwalebna, Glorious Revolution. No więc dla Anglików Cromwell jest postacią dosyć niejednoznaczną. On zawsze będzie ważny dla Anglii, dlatego że na przykład on stworzył armię brytyjską i dlatego armia brytyjska nie nosi przydomku Royal, mimo że jest taka tendencja, którą kiedyś obśmiewał Christopher Hitchens, że Anglicy lubią wszystko nazywać Royal, żeby nikomu nie przyszło do głowy, że można by się obyć bez tego, co Royal. Teraz jak patrzyłem na te sprawy Brexitu, to w sumie może dobrze ta królowa tam była, bo troszkę się przysłużyła normalności w sprawie brexitowej. Także może to jednak nie jest takie głupie, ale Christopher Hitchens właśnie mówił o tym, żeby nie było wszędzie tego przydomku Royal. No więc armia brytyjska zawodowa, czerwone kurtki, które wymyślił zresztą Cromwell, oni po raz pierwszy muszkieterzy i arkebuzjerzy nosili czerwone kurtki, czy red coats, to rzeczywiście wymyślił Cromwell. Potem można było od razu z dala poznać armię parlamentu, plus oczywiście Ironsides, czyli żelaznobocy, czyli taka ich husaria, powiedzmy. Te dwa typy armii nowego wzoru, to jest jego wynalazek.
Cromwell był mniej wodzem, wodzostwo zostawiał raczej innym tak naprawdę, ale był utalentowanym reformatorem wojskowości i rozumiał ducha wojskowego. To jest ciekawe, mimo że no, był takim landed gentleman, tak, że tak powiedzmy gentlemanem z prowincji. W Anglii za niedługo po Cromwellu to słowo gentleman zaczęło być używane w stosunku do człowieka, który żyje na szlachetny sposób, a niekoniecznie jest szlachcicem. Ale za Cromwella to jeszcze oglądano się na szlachciców. Dlatego nic dziwnego, że taki Cromwell był potrzebny, żeby tą rewolucję przygotować. No więc tak, no to jest ciekawa postać. Czy Cromwella można porównać z Napoleonem? Bo to w tym duchu Cromwell się pojawił w dyskusjach na moim kanale. Tak swoją drogą bardzo fajnie, że się pojawiły takie pytania i ja jestem bardzo wdzięczny i cieszę się, bo tak jest dla mnie ciekawiej też robić filmy, niż jak sam wymyślam, jakie tematy by mogły ewentualnie Was zainteresować. Dlatego, że czasami właśnie pewnego zaskakującego strony, no, na przykład mi by nie przyszło specjalnie do głowy, że porównać Cromwella z Napoleonem. No faktycznie obaj doszli do władzy w rewolucji, dzięki rewolucji. Obaj byli, no nie byli z ludu obaj, bo jeden był synem prawnika, Cromwell był jednak szlachcicem. Obaj, Napoleon nie miał następcy, Oliver miał, Cromwell, ale nie przyjął tytułu królewskiego, może dlatego udało mu się przekazać władzę chociaż Richardowi, swojemu synowi, na 2 lata, zanim później generał Monk odbił te tereny Richardowi wszystkie i sprowadził mieszkającego na wygnaniu w Holandii Karola II, który mówił, żeby nigdy nie wspominać o rewolucji, zwłaszcza o ścięciu jego ojca w jego obecności. Można się było bardzo narazić. Karol II to był król, który pamiętał zawsze rewolucji i rządził na sposób taki, owszem, absolutystyczny, ale uważał, że nie przeginać. Natomiast jego brat Jakub za czasów Karola II, szef floty, no już niestety no, miał żonę katoliczkę, był właściwie otwarcie katolikiem i otwarcie był takim trochę zamordystą i już potem Glorious Revolution mamy. Także Cromwell w porównaniu z Napoleonem, wydaje mi się, że Cromwell bardziej rozumiał swój kraj niż Napoleon, a w końcu był angielskim szlachcicem, a Napoleon nie był Francuzem de facto. Gdyby się urodził rok wcześniej, to byłby jeszcze Genueńczykiem. De facto to byli Włosi, jak to ludzie wykształceni francuski znali, ale to tylko to.
Prawnicy, prawda? Także nie za bardzo by mi przyszło do głowy. Ciekawa też rzecz. Napoleon nie wprowadził ważnych nowinek wojskowych. To jest ciekawe. Niektórzy mówią, że tak naprawdę był pokojowy. On raczej poza może artylerią. W artylerii coś tam kombinował, ale raczej metodami niż typami broni nowej. A i tak uważali Anglicy na przykład zdobyczne muszkiety francuskie za lepsze od swoich. No ale armaty już na przykład były trochę wielkie i nieporęczne, ale podobno napoleońscy żołnierze dobrze nimi działali. I tam, gdzie grunt był zamokły, tak jak pod Waterloo, tam było źle z tymi armatami. Także reformatorem wojskowości Cromwell był lepszym. To ciekawe, to był XVII wiek, to w ogóle jest taki czas reformatorów wojskowości. Choćby Gustawa Adolfa wspomnieć. Ale tam dużo więcej, no bohaterowie, ci cesarscy generałowie, prawda, Tilly, Wallenstein, Montecuccoli. Także taka epoka reformatorów wojskowości. No i dziwnego, bo państwa w XVII wieku właśnie to państwa krzepną, a później tworzą swoje niezależne elity urzędnicze, niezależne od kościołów już zupełnie. Mamy już to, zwłaszcza państwa protestanckie mają niesłychany zryw do przodu i do dzisiaj państwa protestanckie przędą lepiej, bo konkurencja między protestantyzmem i katolicyzmem jest znacznie bardziej stymulująca niż to, że katolicy mają wszystko jakby. Więc tak bym to interpretował, nie tak po weberowsku. No dobrze, więc porównanie moim zdaniem Cromwella z Napoleonem za daleko iść nie może, ale jest ciekawe takie postawienie sprawy. Jakby coś, to mogę rozwinąć temat jeszcze.